Mamy Hiszpanię, która nie leży nikomu.
Ta Szwecja też się wbiła w pana piłkarską karierę reprezentacyjną dość mocno. Będzie rewanżyk.
I to jest zawsze teoretycznie ciężkie.
I don't like that one. <laughs> Thank you. Thank you, guys.
Na pewno patrząc na, na drużyny, jakie mamy w naszej grupie, Hiszpanów e, e, i, e, i, i Szwedów, nie są to dla nas wygodni e, przeciwnicy, co pokazała historia, ale oczywiście na tego trzeciego przeciwnika czekamy do marca, dopiero wtedy dowiemy się, z kim będziemy grać ten mecz otwarcia na, na Mistrzostwach Europy. E, oczywiście dla nas ten cel podstawowy to jest rozegranie więcej niż trzech spotkań na tych mistrzostwach, do, do których musimy być optymalnie przygotowani.
I think it's, of course, it's a tough draw. Uh, strong teams, both Spain and, and Poland, and uh, we, we don't know the fourth team yet, but uh, uh, I also think if I look in the other groups, it could have been worse and it could have been better. So I think it's, it's a normal uh, draw. If, if you go to the Euro and you should play the Euro, uh, it's this type of games you must play and you must handle it. So I think it's, uh, I think the goal for us is to go f-, f-, further from the group play, and I, I think we have a chance. So we will work and prepare to, to do that.
Gdyby pan miał w skali od jeden do dziesięciu ocenić, jak bardzo jest pan zadowolony z takiego rozwiązania, to ile by pan powiedział, jaką cyfrę?
dziesięć. Oczywiście, ja jestem, jadę na Mistrzostwa Europy z Polską po raz trzeci, kolejna wielka impreza i my się tego, z tego cieszmy. Natomiast jak my, my byśmy chcieli tak, jak mamy łatwą grupę, to mówimy, nie wolno się cieszyć, mamy łatwą grupę i trzeba awansować. Na Mistrzostwa Europy byśmy chcieli wyjechać i też, mieli, i też chcielibyśmy mieć łatwą grupę. No tak, tak, tak piłka nie funkcjonuje. Jak chce się coś ugrać, coś zrobić, to trzeba wygrywać z dobrymi. Mamy Szwecję, która nam specjalnie nie leży, mamy Hiszpanię, która nie leży nikomu i mamy kogoś z baraży, który na pewno nie będzie to żaden zespół taki, że tak powiem, materac, tylko zespół, który potrafi grać w piłkę. Czyli musimy być w formie, musimy grać.
A był taki moment, że serce dzisiaj zabiło mocniej? Jeśli tak, to kiedy?
Było, jak wybierali pierwszą drużynę z grupy, z grupy z koszyka dwa, bo nie chciałem, nie chciałem jechać do Baku i od razu jak e, poszła, chyba jeżeli się nie mylę, tu e, Chorwacja, to, to już byłem zadowolony, że, że to nie my.
Na pewno nie chcieliśmy grać w Baku, bo my jako drużyna, jako zespół na pewno byśmy byli do tego bardzo dobrze przygotowani, ale nie chcieliśmy, żeby tak daleko musieli lecieć nasi kibice, bo to było z pewnością dla nich jakiś problem. Pod tym względem myślę, że jest w miarę dobrze, nawet bym powiedział, że bardzo dobrze, bo dwa mecze w Dublinie, jeden w Bilbao. Myślę, że dużo będziemy mieli wsparcie wśród Polaków, nie tylko tych mieszkających w Dublinie, ale również tych, którzy tam przyjadą na, na mecz specjalnie za naszą reprezentacją.
A jakby ktoś jeszcze chciał dalej pójść, to, to, to nawet gdybyśmy dali drugie miejsce, trzecie i byśmy wyszli z grupy trzy pierwsze, to zawsze mamy te kierunki, że tak powiem, dobre. Gdzieś tam zawsze gramy gdzieś Glasgow, prawda, czy, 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 czy Kopenhaga, czy coś, to zawsze gdzieś blisko, ale tak daleko nie myślmy, bo ja mówię, myślmy o tym, żeby wygrać pierwsze spotkanie.
To co jest najważniejsze przez te pół roku najbliższe dla tej drużyny?
Spokój, dobrze wszystko przygotować, nie tracić czasu i wygrać pierwszy mecz.
Czy najlepszą wiadomością jest układ tych trzech meczów?
Ja myślę, że jeżeli popatrzymy na układ, myślę, że to jest korzystny układ, tak? E, ale oczywiście to wszystko weryfikuje boisko i, e, i, i dyspozycja, i gra. E, I żeby myśleć o, o zdobyczach punktowych, my musimy zaprezentować swój najwyższy poziom.
Dużo się mówi o tym, że ten pierwszy mecz jest kluczowy na turniejach. Udało się wylosować tak, że gramy z teoretycznie najsłabszym rywalem. Chyba dobra wiadomość.
Dobrze powiedziane, z teoretycznie najsłabszym i to jest zawsze teoretycznie ciężkie, ale, ale myślę, że na pewno kluczowe było we Francji wygranie pierwszego meczu i tutaj z pewnością ten pierwszy mecz będzie no, taki nadrzędny, tak najważniejszy, bo jeśli go wygramy, to wtedy otwieramy sobie drogę do tego, żeby wyjść z grupy. Jeśli go nie wygramy, wiadomo, zaczynają się schody, zaczynają się problemy. E, ale tak jak mówię, najważniejsze jest to, że chcemy się dobrze do tego wszystkiego przygotować. E, pracujemy nad e, przeciwnikami, z którymi chcemy zagrać. Dwa mecze w marcu, dwa mecze w czerwcu. Dwóch przeciwników już znamy.
Jak się pojawiła nasza nazwa, nazwa naszego kraju przy Hiszpanii, to tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi rok wrócił do głowy?
Tak, no wrócił. My już przed, przed, przed losowaniem z panem wiceprezesem Markiem Koźmińskim mówiliśmy, że przed nami siedzi trener reprezentacji, reprezentacji Hiszpanii. Dwadzieścia parę lat temu byliśmy na boisku, teraz jesteśmy na, na, na ławkach trenerów, tak więc no po części jest to pewien też mecz wspomnień, mecz jakiś rewanżowy, ale oczywiście zdajemy sobie sprawę z klasy i jakości reprezentacji Hiszpanii, która jest, która jest na pewno jednym z kandydatów do, do, do zdobycia tytułu Mistrza Europy.
Ta Szwecja też się wbiła w pana piłkarską karierę reprezentacyjną dość mocno. Będzie rewanżyk.
Po części tak, oczywiście te, te wspomnienia z meczu ze Szwecją w, w Chorzowie nie są dla mnie może przyjemne, ale z drugiej strony myślę, że to jest również taki moment, kiedy, kiedy musimy pokazać swoją jakość, ale mając tą świadomość, że jest to dla nas bardzo nieprzyjemny, niewygodny przeciwnik.
A jeśli chodzi o tych sparring partnerów na przyszły rok, to czy są jakieś nazwy drużyn, które już dzisiaj możemy podać?
Mieliśmy grać ze Szwedami, ale tak się umówiliśmy, że jeżeli na siebie trafimy w grupie, to ten mecz się nie odbędzie. Mieliśmy grać w Sztokholmie, ale już pracujemy nad kolejnymi rywalami. Na pewno zagramy z reprezentacją Ukrainy w Polsce trzydziestego pierwszego marca. Drugi na pewno już zakontrolowany, zakontraktowany partner to jest Rosja, drugiego czerwca, również w Polsce. Teraz tak naprawdę pracujemy nad tym pierwszym terminem marcowym i tym przeciwnikiem już bezpośrednio, z którym zagramy ostatni mecz i wyjedziemy już najprawdopodobniej do Dublina.
What is your strongest memory connected to Polish football?
I think it's uh, when nineteen seventy-four, when Jan Tomaszewski saved a penalty from Staffan Tapper and Poland won one zero. I don't like that one. <laughs> Thank you.